Ja już tak od godziny sobie siedzę w tym menu tutaj, wiecie? Bo dobrze mi się tu siedzi. Dobry beat tu leci. Dobra, ale nie wygłupiajmy się już może. Kontynuuj. Ta, dzisiaj znowu będziemy otwierać kolejne 100 pomieszczeń w wersji HD. Wracamy do Spookyjumpscaremansion. Keep a little pep in your step. Więc mamy tutaj mały kubeczek z pysznym napojem, prawdopodobnie kawą or something like that. Save. Jej, mamy save'ik, super. Więc otwieramy kolejne drzwi. Kolejne 100 pomieszczeń przed nami, żeby sprawdzić, co w wersji HD. Żeby sprawdzić, jak w wersji HD to wszystko wygląda i pierwsze pomieszczenie mi daje taki vibe opuszczonej kopalni z Minecrafta. Ktoś chyba mnie zaczął gonić, dobra, może ruszmy, bo wiecie, za chwilę coś mnie spotka, co nie chciał, żeby mnie spotkało. Ta seria jest tak samo mocna jak ta pierwsza. O, zielone pomieszczenie, jakie ładne. Ej, czekaj, ja takie pomieszczenie widziałem też w wersji podstawowej. Ej, takie ładniejsze tu jest to wszystko. Nie no, tak się jaram tą wersją HD, bo po pierwszym odcinku właśnie zauważyłem duże zmiany, duże zmiany. What was that? Dobra. Nie przypominam sobie takich dźwięków jakby w podstawowej wersji Spookyjumpscaremansion i też był jakiś update, jakaś aktualizacja do gry, kiedy sobie ją włączałem dzisiaj. Nie mam pojęcia, co ona robi, nie sprawdziłem tego, bo jeżeli coś mieliby dodać, co miałoby mnie przestraszyć, to chcę, żeby to się stało bez mojej świadomości, że coś chce mnie wdupić, co nie? Dobra, to chyba lewe. Ej, dobra, co to są za dźwięki? Ja tych dźwięków nie słyszałem wcześniej. Ty, to wygląda, jakby coś za mną szło, jakieś takie dziwne dźwięki 3D słyszę. Jest jakaś notka? Nie ma notki, dobra, lecimy dalej. 109 pomieszczenie, kolejny niepokojący długi pokój, gdzie z reguły lubię być zjadany przez gumi chrupka. Nie tym razem, nie tym razem, gro. Ty, ja naprawdę słyszę jakby taki dziwny ambient, który jakby idzie za mną. Nie chodzi mi o to takie narastające coś w tle teraz, tylko tak faktycznie jakby coś się za mną ciągnęło. Dobra, ja może przejdę szybko. Słyszycie to? What the fuck? Tak jakby coś mówiło, idź lepiej z tego O kurwa, o kurwa, ale mnie ciary przeszły, o kurwa, o. Tak jakby naprawdę coś mi chciało powiedzieć. ZOQ, wypierdalaj z tego pomieszczenia, bo za chwilę zobaczysz. Tak mi się wydaje, że tak to wygląda. O, to jest to pomieszczenie z tą ruchomą mapą. Jesteś tutaj. Ale gdzie tutaj? Nie wiem, idziemy w prawo.
Bo czemu by nie? Dobra. Ej, póki co... Aaaa! Kurwa, za wcześnie to powiedziałem! Pieprz się! Za wcześnie to powiedziałem. Już chciałem powiedzieć... Widzieliście! Już chciałem powiedzieć, że nic się nie dzieje.
Hello?
No hello.
Yes, hi, hello.
No hi, co tam u ciebie? What's up, buddy?
Hello.
No hello, ho, ta wiem, to nawiązanie do Fazbear, pizza i tak dalej. Wiecie, FNAF, FNAF, uhu! Zabawne, zabawne nawiązanie, do którego też się śmiałem ostatnio, o, kości, do którego też się śmiałem ostatnio przy okazji pierwszej serii, kiedy nagrywałem Spooky Jumpscare Mansion, ale zwykłą, podstawową wersję. Przestańcie mnie śledzić, przestańcie mnie śledzić, bo mi zaczyna lekko oddupcać na psychice. Jest jakaś notka? Nie ma notki, oczywiście, że nie. Idziemy dalej. Pomieszczenie numer, w sumie pomieszczenie, nie drzwi. Numer 120. O no, o no, to jest to pomieszczenie. O, po polsku potrzebujesz karty dostępu. Okej, potrzebujemy karty, żeby się tam przedostać. A tutaj możemy tu wejść. Siemanko. Ty, to jest dinozaur. To jest... Nie wiem co. Dobra, ja znam to pomieszczenie, przypominam sobie tego potworka i on stąd spierdolił, jak widzicie, więc będzie się śmiesznie za chwilę się działo. Mamy notkę. Subject piąty rośnie coraz bardziej i bardziej. Powiedziałem Spooky, że potrzebujemy więcej funduszy, żeby utrzymywać tego cośka, a ona tylko się zaśmiała i odleciała przez ścianę, przez sufit. No, więc tak to mniej więcej wygląda, tak jak w poprzedniej w sumie wersji. Karta dostępu. Czerwona karta dostępu. Dobra, to jest ta karta, o którą nam chodziło. I idziemy zobaczyć naszego przyjemniaczka, jak on będzie wyglądał w tej wersji gry, bo coś mi się wydaje, że to może być bardzo, bardzo zabawne. Tylko czekaj. What the fuck? Zamknięte, dobra, to nie tędy. Tutaj? Tędy. Mamy tu kolejną notatkę od gościa, który sobie tutaj umarł. Wierzę, że Subject piąty jest na wolności. Szkło z jego jakby przechowalni jest zepsute, zniszczone. Słyszę jego dźwięk, jakby klikanie dochodzące z sufitu. Nie wiem, co teraz się wydarzy. To jest prawdopodobnie moja ostatnia notka. Klikanie narasta, robi się coraz głośniejsze. Club Assistant. A, kurwa! Kurwa, to chodzi! To! O! O! Jak zamknięte! Jak zamknięte! Kurwa, jak zamknięte! Co? Gdzie on jest? Co to jest? Kurwa, on tak nie wyglądał! Ja się boję w dupę jeża gry komputerowej! Gdzie to jest? To chodzi sufitem! To chodzi sufitem! To nie było takie kurwa agresywne w jedynce paskudny pająkowy robaku! A! Pokaż go!
Tu nie ma sufitu. Ja tego nie widziałem chyba w jedynce aż tak bardzo. Dobra, to ma dziury w suficie. Teraz je widzę. Teraz widzę te dziury w suficie! Robaku! Dobra, subject piąty. Jest dużo straszniejszy <laughs> niż ten w jedynce! O Boże, on gryzie bardzo mocno. Dobra, spierdalam stąd, spierdalam stąd. Nie, najgorsze pomieszczenie. O kurwa, on wyjebał drzwi! Ale na szczęście on nie może latać. Zatem dobra, pościg, on jest szybszy! O! Ty jesteś długi! Gościu! So long! A! No nie, no ja nie mam speeda! Biegnij! Kawusie było dopnąć! Jest za mną! O, nie gryź! No możemy to obgadać chyba, co nie? Ty! Zagubił się! Zagubił się przyjaciel Robaczyk! Robaczyk! Dobra, dobra. A! Nie! To jest nie fair, bo on nawet jak go zostawię dużo, bardzo daleko w tyle, to i tak on wejdzie sufitem! Tak wejdzie sufitem, za tobie, za tobie, za tobie! Dobra, odjebał się. Dobra, subject piąty jest dużo agresywniejszy w tej wersji gry, jak widzicie zresztą, bo w jedynce nie przypominam sobie, żeby on mnie ugryzł chociaż raz. I też... O, wrócił! Kurwa! Kubeczku, zdrajco! <laughs> Nie rób takich rzeczy! No nie! On wydupcył kolejne drzwi! Ja jestem pewny, że w jego opisie w tej części gry on ma specjalną abilitkę. Wypierdalam każde możliwe drzwi, które stoją mi na drodze. Powiedz mi, że tu będzie wejście. Bo jak nie, to mam przejebane. Dobra. O nie! O nie! O nie! O, udało się! O, jak? O, jak? Ty mnie nie ugryzłeś, gościu! Ty, ale jestem fit! Jestem fit, jestem taki chudy, że chłopie nawet nie mógł drapnąć. Dobra, ale jesteś majestatycznym potworem! <laughs> Otwieraj! Które drzwi? Znaczy, która droga? Nie no, chłop kolejne drzwi wydupcył. Chłopie, nie wypłacimy się za to przez ciebie, w sumie to spooky mieszkanie jest, nie? Ale będzie pewnie wszystko na mnie, jak zwykle. No, no, no. Nie, tędy, tędy? Powiedz, że tędy. Bo jak nie tędy, dobra, tędy. Myślałem, że będę musiał znowu robić jakieś dodge. Ej, ale on jest piękny. <laughs> O, piękny i straszny. Zarazem, dobra. O, kurwa! Zapomniałem, że on chodzi tym sufitem, Boże! No, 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 no. Trzymaj się z dala od pieprzonych dziur w suficie. Kurde, nie, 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 to jest... Co się dzieje w tym filmie, nie? Chłop nie wyrabia, nie? Z niszczeniem drzwi już chyba, mam wrażenie. Ty, ale to jest świetne, nie? Ta część gry jest zajebista. Zgaduję, że tędy? O, dobrze zgadłem, dobrze zgadłem. Na szczęście. Ale on nie jest taki szybki, jego inteligencja jest całkiem głupia. Jego pathfinding jest głupi w tych pomieszczeniach. Kurwa! Jakie małe pomieszczenie i on tutaj był? O! <laughs> No zostaw mnie, nie on będzie mnie gonił, ty, on mnie gonił już przez 20 tysięcy pomieszczeń.
O, klikanie! To nie jest klikanie, to jest takie plu, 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 stukanie! Stukanie małych stópek! Zostaw, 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 no! No come on, dajcie mi już odpocząć od niego! On mnie goni dosłownie przez 30 pomieszczeń już. Zostawisz mnie? O, dobra, udało się, ale pieprzony gnój zaczął współpracować z kubeczkiem, nie? Widzieliście tą współpracę? Chcieli mnie zjeść, tak we dwóch mnie chcieli totalnie wziąć, nie? O, god. Zapis, mamy co 50 pomieszczeń zapis. To jest ciekawe, czy tak było w jedynce? Bo coś mi się kojarzy, że to było troszeczkę inaczej, że było co 100 pomieszczeń, ale nie jestem pewny teraz. W każdym razie to nie jest koniec. To nie jest koniec. Ja jako naczelny otwieracz drzwi muszę sprawdzić jeszcze 50 par drzwi w tej popieprzonej rezydencji Spooky i wydaje mi się, że będę miał na koniec serii naliczony rachunek za rozjebanie kilka drzwi przez tego robaka. Ale to nie jest moja wina, ja tego nie zrobiłem. Wow, ale to jest głośne. Dobra, kolejne kostki, kolejne kraty, kolejny pan Mariusz Ziarenko we własnej osobie leży na podłodze. Dobra, chodźmy dalej zwiedzać tą popieprzoną wersję HD, tej popieprzonej wielkiej posiadłości Spooky. I właśnie mam nadzieję, że uda nam się zrobić teraz to drugie zakończenie. Ja od momentu, kiedy będę miał tą siekierę, to nie będę używał jej właśnie na te pieprzone makiety, które wyskakują randomowo ze ścian, bo słyszałem właśnie, żeby osiągnąć to inne zakończenie, trzeba po prostu nie bić tych makiet, ale nie jestem pewny, co nie? Więc na własnej skórze się przekonam, czy to jest faktycznie prawda. Dobra, na ten moment idziemy zwiedzać kolejne niekończące się korytarze. Bez żadnych notek. Poznaliśmy póki co... O kurwa. O nie, już? Nie, ja nie chcę z tym demonem, nie tym japońskim demonem duchem. To jest najgorsze na świecie. Nie, no ja nie chcę. Mogę się zamknąć w tej szafce i nie wychodzić? Ej, ja nie jestem gotowy na tego specimena jeszcze. Ten specimen jest naprawdę pojebany, przynajmniej był w jedynce. Oho. Zamknięte. I dobrze, nie chcę tam wchodzić nawet, nie chcę nigdzie wchodzić. Możecie mnie stąd wypuścić, ja nie chcę być w tej mrocznej japońskiej szkole z demonem, który mnie wpierdoli prawdopodobnie w tej części gry. No otwórz. Czy są tutaj duchy, tak jak były w jedynce? Nie. To jest jakiś napis po jakiemu to jest? To jest po chińsku chyba, bo one są takie bardziej kwadratowe, te kanji.
Czy mam tu jakąś notkę? Nie ma żadnej notki, dobra, to wydupcamy. Tak jak powiedziałem, jakby całą fabułę znamy tej gry. Więc te notki będą... Są duchy, są duchy, one gryzą, więc ja do nich nie będę podchodził. No co my tu mamy? Fajnie, że nic nie widzę. O, dobra, dobra. Te pieprzone jakby cienie, duchy, czy cokolwiek to jest, one gryzą, więc tam nie podchodzimy do nich. No, czy coś tutaj mamy? Nie ma nic. Więc generalnie tutaj chodzi o to, że ktoś został zjedzony przez jakiegoś ducha tutaj, nie? No, więc tak jak mówię, Matsuri została wpierdolona przez ducha japońskiego i tyle w temacie, wiecie, o co chodzi? Bo duchy japońskie z jakiegoś powodu lubią wpierdalać dzieci uczniów. O to mi chodzi. O, co to jest? Co to za zejście? Ej, tego nie było w oryginale! Tego nie było w oryginale. Mogę się wrócić? Nie mogę się wrócić, dobra. Pominąłem to pomieszczenie. Ej, czekaj, czy to się nie powtarza? Ej, ja nie chcę grać tego etapu, ja nienawidzę tego etapu, nienawidzę tego etapu, ja przysięgam, ja nienawidzę japońskich kurwa horrorów, nienawidzę tego, dobra, idziemy w dół. Ja pierdolę, zesram się. Zamknięte, świetnie. Prawo. Nie wiem, weźmy prawo. Ale się zesram, no nienawidzę tego. Kurwa idzie! Wiedziałem! Wiedziałem! Otwieraj! Zamknij ryj! Ale ty jesteś pojebana! Ona otwiera ryj! Ona otwiera ryj, ma zęby! Ostre zęby, ostre, ostre zęby, ostre zęby, ostre zęby! O! Ona otwiera gębę totalnie, jak mnie widzi! Ona chce mnie wpierdolić! Ja nie jestem uczniem już! Zostaw mnie, kobieto! Patrzcie! O! Drzwi! <laughs> Dobra, ten odcinek jest pojebany! Zabierzcie mnie stąd, Jesus, ludzie! Ludzie, ludzie, zostawcie mnie! Duchy, demony! Ale teraz nie było aż tyle kartek, jakby chyba z tą całą fabułą, co się stało z Matsuri. Tak jak było to w przypadku pierwszej części! Czy to zostało okrojone? Aj, ale zajebiste pomieszczenia, tego jeszcze nie było tych korytarzy. Dobra, Ewa, zostawiła mnie chyba. Dosłownie chyba mnie zostawiła. O, jak dobrze, jak dobrze.
O, jak dobrze, 20 pomieszczeń jeszcze, jeszcze 20 drzwi. 20 par drzwi do sprawdzenia. Ej, cały czas trafiam teraz nowe pomieszczenie, ale w kółko, co jest grane? Ej, ale bardzo mi się właśnie podoba ten motyw, że jakby faktycznie ta wersja HD ma tutaj znaczne jakby różnice, bo w przypadku klasycznej wersji, jak ją ogrywałem, Kurwa, wróciłaś, co? Głodna jesteś, co? Nie zjesz mej dupy! Nie zjesz mojego dupska! Nie ma szans! Też z tego, co słyszałem, też mi pisaliście, że jak mnie zje specimen, to dostaję jakąś taką śmieszną wiadomość, czy coś takiego. Ale wybaczcie, ja raczej nie chciałbym być zjedzony. Ej, muszę przyznać, że to jest bardzo ładna piosenka. Ja pierdolę, to jest creepy, to jest creepy as fuck. Dobra, wydupcam jak najdalej od niej. O! Kurwa! Nienawidzę tego! Ziarenko, ratuj się! Ona cię wpierdoli! Ziarenko, mówię ci! Mariuszku! Dobra, nieważne. Mariuszek jest gone. He's gone! Ja zaraz też będę, jak zamknę, jak nie będę otwierał drzwi! O, ona mnie będzie gonić chyba już do końca, bo zostało mi 5 pomieszczeń. No, a teraz tutaj. Ale jak już mówiłem, bardzo o nie! No wy sobie jaja robicie chyba. Jezus Maria, jak dobrze, że ona mnie zostawiła, bo ona lewituje z tego, co ja widzę, i ona może przechodzić przez ściany. Więc w tym pomieszczeniu prawdopodobnie bym mógł nawet sobie umrzeć, nie? Jak dobrze, że mnie zostawiła akurat przed tym pomieszczeniem. Widzicie, jeszcze wybrałem sobie złą ścieżkę, to mogłoby się naprawdę źle skończyć. I japoński duch by raczej mógł się najeść mą dupą, ale na szczęście odpuściła mi. <laughs> Na szczęście mi odpuściła, bo zauważyła, że ja nie jestem niesfornym dzieciakiem, który się zakrada tam po lekcjach do klas czy coś. Dobra, o! Mamy coś tutaj? Nie ma nic, okej. Jeszcze jedno pomieszczonko i jesteśmy w domu. Żadnej notatki nie znalazłem takiej losowej. Ale poznaliśmy Subject piąty, który okazał się gigantycznym robalem, który rośnie z każdą minutą w tej pieprzonej posiadłości, po czym znaleźliśmy pieprzonego japońskiego ducha, który pożera niewinne dzieci, niewinnych uczniów, którzy w sumie może nie są aż tak niewinni, bo tam było napisane, że niesforne dzieciaki, nie? Wiecie, te całe bajki o demonach czy wróżkach, ghostach, innych popieprzonych rzeczach są używane dla właśnie niesfornych dzieciaczków. W każdym razie to jest pokój 200. Myślę, że jak na jeden odcinek wystarczy mi wrażeń. Przetrwałem pieprzonego robala, przetrwałem pieprzonego japońskiego ducha i czuję się z tym dobrze. Na koniec piękny kocik w pudełku dla was i ja się z wami żegnam. Widzimy się w następnych filmach z otwierania drzwi. Z symulatora otwierania drzwi. Popieprzonej posiadłości Spooky. See ya.